Hejo! Dzisiaj rozpoczynam nową serię na kanale, czyli Chat Olejowanie. Na pewno kojarzycie takie filmy typu Chat Makeup, kiedy to dziewczyny malują się i przy okazji omawiają pewne sprawy. I postanowiłam, że przerobię to na taką wersję włosową, dlatego postanowiłam właśnie, że postawię na olejowanie, ponieważ zbliża się jesień, więc akurat olejowanie teraz będzie w cenie, więc teraz macie około 10 sekund intro <laughs> na sięgnięcie po swoje ulubione oleje, czy do skóry głowy, czy na długość, czy i to, i to, tak jak to w moim przypadku. I zaraz właśnie przechodzimy do olejowania i do rozmawiania na temat metody Curly Girl. Zapraszam. Do dzisiejszego chat olejowania użyję dwóch produktów. Pierwszy z nich to będzie maska do skóry głowy, naturalna maska do skóry głowy od Nacomi, która jest po prostu mieszanką 4 olejów i 4 ekstraktów. A druga pozycja jest to maska do miodowania włosów od NaturalMe. Jest to mieszanka olejów abisyńskiego, oleju arganowego, oleju migdałowego, oleju jojoba i miodu. Czyli po prostu taka mieszanka humektantowo-emolientowa, gdzie nie musimy już po prostu dawać tego podkładu nawilżającego pod olej. Także na początku, tak jak przed każdym moim olejowaniem, rozczeszę moje włosy na sucho i przejdę do omawiania generalnie na początku metody Curly Girl, tak w skrócie. Ponieważ metodę Curly Girl omawiałam już jakiś czas temu, to był w ogóle mój pierwszy film na tym kanale, już ponad, no jakoś z półtora roku temu to było. Wiem, że ten film nie jest zbyt dobry jakościowo i tak dalej, no ale <laughs> nie będę go usuwać, bo mam do niego sentyment i przy okazji widać, jak się kanał rozwija na przestrzeni czasu. W każdym razie metoda Curly Girl została opisana, została stworzona przez Lorraine Messy, która stworzyła książkę The Curly Girl Handbook. I w tej książce mamy generalnie opisane wszystko, co możemy zrobić podczas metody Curly Girl, czego nie możemy, czego powinniśmy unikać. Metoda Curly Girl opiera się przede wszystkim na tym, że nie możemy używać detergentów z szamponów, generalnie nie możemy używać szamponów. A jeśli nie używamy szamponów, czyli ani tych mocnych substancji myjących typu SLS, SLES i ich pochodne, które znajdziecie opisane na moim blogu zakręcovnia.pl, tam macie zakładkę pliki do wydruku i tam jest lista substancji myjących i ich podział. I jeśli nie używamy ani tych mocnych, ani tych łagodnych substancji myjących, to nie możemy też używać silikonów, ponieważ kiedy używamy silikony, to one się na naszych włosach nadbudowują i po jakimś czasie potrzebują właśnie takiego zmycia ich z włosów. Jeśli tego nie zrobimy, to po prostu to się nadbuduje, będziemy mieli takie włosy obciążone i tak dalej. I wtedy też rozprostowany skręt, ponieważ włosy będą przeciążone, będą zbyt ciężkie i nie będą mogły się ładnie skręcać. Oczywiście oprócz tego Lorraine Messy zabrania używać też jakichś twardych ręczników, właśnie typu frotę, szczotek do włosów i tak dalej. Generalnie wszystkiego tego, co szkodzi naszym włosom. Oczywiście więcej o tym mówiłam w tym pierwszym filmie, do którego Was odsyłam. No i teraz sobie pewnie pomyślicie, jeśli nie używamy szamponów, to czego powinniśmy używać do skóry głowy, skoro czymś trzeba myć tę skórę głowy. No i tutaj na pomoc przychodzą maski myjące, tak zwane myjadła. Myjadła to po prostu maski i odżywki myjące, które mają w składzie substancje myjące i to właśnie nimi zalecane jest mycie skóry głowy czy mycie włosów podczas metody Curly Girl. Spytałam Was na Instagramie, czy macie jakieś pytania odnośnie do tej metody Curly Girl, oczywiście oprócz takich, czym jest, na czym polega i tak dalej, ponieważ to już było milion razy omawiane.
Teraz używam tej maski <laughs> do skóry głowy od Nacomi. Wmasowuję ją w skórę głowy. No i pisaliście mi pytania typu, czy da się w ogóle utrzymać skórę czystą podczas mycia maską. I oczywiście, że się da, tylko że trzeba to robić z głową, ponieważ przed przystąpieniem do metody Curly Girl trzeba oczyścić skórę głowy mocnym szamponem z SLS-em. Żeby pozbyć się ewentualnych nadbudowań, ewentualnych jakichś tam brudów, nieczystości, takich, z którymi maska myjąca sobie po prostu nie poradzi. I wtedy, kiedy już mamy oczyszczoną skórę głowy takim SLS-em, a później dopiero będziemy przechodzić do mycia jej maskami myjącymi czy odżywkami myjącymi, to oczywiście mamy możliwość utrzymania tej skóry głowy czystej, o ile nie będziemy ładować na nią żadnych silikonów. Ale zazwyczaj początkujący w tej metodzie Curly Girl nie są zbytnio doświadczeni, ani nie mają wiedzy w czytaniu składów i często zdarza się tak, że po prostu mimochodem jakoś te silikony do tej skóry głowy dotrą. Dlatego ja bardzo zalecam, żeby nawet kiedy jest się na metodzie Curly Girl, to i tak co 3 tygodnie, co 3-4 tygodnie oczyścić skórę głowy i włosy SLS-ami, żeby się ewentualnie jakieś tam silikony i inne filmformery nie nadbudowały. I ja oczywiście tak robiłam, czyli właśnie raz na miesiąc czyściłam moją skórę głowy i włosy mocnym szamponem, a poza tym cały czas używałam maski myjącej do mycia skóry głowy i oczywiście używałam wtedy Kalosa Color. I tutaj pojawia się pytanie, dlaczego przestałam używać maski myjącej, dlaczego w ogóle przestałam stosować metodę Curly Girl. Otóż dlatego, że dostałam uczulenia na konserwanty zawarte w Kalosie Color. Teraz przechodzę do tej maski do miodowania włosów od NaturalMe i nakładam ją na całą długość włosów. Używałam Kalosa Color przez ponad rok, przez praktycznie chyba nawet 2 lata bym powiedziała, że go używałam i nic mi nie było. Czytałam różne opinie, że właśnie, że włosy zaczęły Wam wypadać niektórym osobom, że skóra głowy swędzi, że są jakieś podrażnienia, jakieś czerwone placki i tak dalej. I ja się cieszyłam, że kurczę, tak wielu osobom on nie odpowiada, a mi akurat odpowiada. Tania maska, wydajna maska, taka pojemność i tak dalej. Super sprawa. Mogę sobie nią śmiało myć włosy, ekonomia, <laughs> pięknie. No i niestety po jakimś czasie zaczęła mnie swędzić skóra głowy i zaczęły pojawiać się takie krostki. One nie były ropne, tylko to były takie guzki małe na głowie. I one nie swędziały ani nic takiego, jako same te guzki, ale kiedy właśnie skóra głowy generalnie mnie swędziała i kiedy najechałam na te guzki, drapiąc tę skórę głowy, to był taki ból, że on utrzymywał się przez jakieś 5 sekund, ale to był taki rwący, okropny ból, naprawdę. Nie polecam <laughs> takiego bólu nikomu. No i przez pierwszy okres, kiedy zaczęłam zauważać te guzki, zaczęłam zauważać te podrażnienia, w ogóle nie skojarzyłam tego z Kalosem Color, a później, kiedy zaczęłam myśleć, czy może to nie jest sprawka właśnie tych konserwantów, to uznałam, że kurde, no nie, no przez tak długi czas nic mi się nie działo z tym Kalosem, wszystko było w porządku. No i tak trochę Nie chciałam jakby zwrócić uwagę na to, że możliwe właśnie, że to był ten Kalos Color, że to właśnie on mnie tak podrażniał. Nie chciałam przyjąć po prostu tego do wiadomości. No ale niestety już zaczęło to być do takiego stopnia, że już naprawdę nie mogłam wytrzymać i te guzki pojawiały się już wszędzie, i za uszami, i na karku, i tutaj gdzieś na szyi i tak dalej. Więc uznałam, że dobra, pora z tym skończyć i pora sięgnąć po jakiś szampon. I oczywiście to uczulenie nie było winą samej metody Curly Girl, tylko było to winą niedobrania maski do skóry głowy, ewentualnie po prostu jakiejś tam reakcji, nadreakcji mojej skóry głowy na te dane konserwanty, więc tutaj oczywiście nie obwiniam samej metody. Dlatego kiedy zauważyłam, że faktycznie tym winowajcą, który spowodował to podrażnienie na mojej skórze głowy, jest ten Kalos Color, to postanowiłam, że sięgnę po szampon. I akurat wtedy natrafiła się chyba promocja w Rossmannie, ta 2+2, czy coś w tym stylu. I kupiłam sobie wtedy szampon z Petal Fresha, drzewo herbaciane. I to był mój pierwszy szampon łagodny, ponieważ przed metodą Curly Girl oczywiście stosowałam mocne szampony takie drogeryjne i jakby ja wkroczyłam od razu z buta w to wszystko, w tę całą pielęgnację i od razu właśnie zaczęłam od mycia skóry głowy maską. Nie zaczęłam od łagodnych szamponów, tylko od razu właśnie przeskoczyłam na CG. <laughs> Albo 100%, albo nic. Także właśnie po tym, kiedy zauważyłam to uczulenie, sięgnęłam po szampon łagodny z Petal Fresha i on tak dobrze się pienił. Ja w ogóle zapomniałam tego uczucia, bo oczywiście maski myjące nie pienią się tak dobrze. Oczywiście kiedy je trochę zmoczymy jeszcze, nałożymy trochę maski myjącej na głowę, zmoczymy trochę je wodą i będziemy właśnie masować, to trochę tej piany się wytworzy oczywiście, ale nie będzie to aż taka piana jak w przypadku szamponów. I ja się zakochałam w tej pianie od Petal Fresha, ponieważ w ogóle Petal Fresh dosyć mocno się pieni. Zauważyłam, że moja skóra głowy zaczęła się uspokajać wtedy jeszcze w połączeniu z olejem Sesa. No, więc to była idealna sytuacja, bo moja skóra głowy była uspokojona, mnie już nic nie swędziało, a przy okazji mogłam cieszyć się bardzo przyjemną pianą podczas mycia. No i tak mi było wygodnie z tym szamponem, że odkładałam, odkładałam to przejście z powrotem na CG. Mówiłam, że dobra, tylko moja skóra głowy się uspokoi, do tego wrócę, ale było mi na tyle wygodnie, że już po prostu przy tym zostałam i zostałam przy tych szamponach i tak tkwię z tymi szamponami już od roku jakoś, z tymi łagodnymi i nie chce mi się wracać do tej metody i już Wam mówię dlaczego. Przede wszystkim, kiedy stosuję szampony łagodne, mam większą możliwość wyboru kosmetyków, które mogę stosować na moje włosy, ponieważ kiedy myję skórę głowy maską myjącą i nie używam szamponów mocnych, to oczywiście mam ograniczone pole działania, kiedy jestem na metodzie Curly Girl, ponieważ nie mogę stosować jakichś stylizatorów, które mają silikony, czy jakieś inne oblepiacze, czy masek, które mają silikony i tak dalej. Więc generalnie metoda Curly Girl jest dosyć restrykcyjna. I kiedy już sobie trochę poszarżowałam, kiedy spróbowałam delikatnego szamponu, kiedy wypróbowałam jakichś serów silikonowych, czy na przykład właśnie jakichś masek pojedynczych z silikonami lotnymi nawet, czy jakichś stylizatorów z oblepiaczami, no to poczułam trochę wolność i już mi się tak nie uśmiechało wracać do tej metody Curly Girl, która właśnie była restrykcyjna i mogłabym ją porównać do takiej diety. Kiedy jesteście na diecie, jest wszystko jakby okej. <laughs> A kiedy już spróbujecie czekoladki, <laughs> czy jakichś tam innych słodyczy i tak dalej, jakichś tam, no powiedzmy grzeszków, no to już nie chce Wam się wracać do tej diety, ponieważ życie z grzeszkami jest przyjemniejsze. No i tak ja też się czuję w tym momencie, że nie chcę się po prostu wracać do tej metody Curly Girl. Oczywiście nie stosuję już zbyt dużo masek z silikonami, pojedyncze jakieś typu właśnie Kalos Mango na przykład w tym momencie i to jest raczej taka jedna z nielicznych masek z silikonami, które stosuję. Jeśli chodzi jeszcze o silikony, to stosuję serum silikonowe i to jest wszystko. Generalnie maski czy odżywki dalej wolę po prostu bez silikonów, ponieważ moje włosy łatwo się obciążają, więc wolę do tego nie doprowadzać i raczej stosować takie maski, które będą lżejsze. Nie będą ich tak obciążać. Tak samo jeśli chodzi o szampony, to ja w ogóle nigdy bym nie postawiła na szampon do skóry głowy, który miałby silikony, ponieważ uważam, że to jest po prostu bez sensu, <laughs> ponieważ zapychamy sobie tylko mieszki włosowe. Więc jakby przy szamponach zostaję delikatnych cały czas. Unikam cały czas alkoholu w składach. Generalnie dalej nie używam suszarek z ciepłym nawiewem na mocnych obrotach, prostownicy i tak dalej, bo to wszystko też jest oczywiście zabronione w metodzie Curly Girl. Więc jakby nauczyłam się już dużo od tej metody Curly Girl i uważam właśnie, że to jest bardzo dobra metoda na początek. Nawet kiedy nie będziecie chcieli jakby tkwić w niej zbyt długo, to jest to fajny sposób na rozpoczęcie pielęgnacji, na wdrożenie się w to wszystko, w naturalną pielęgnację i sposób na większą świadomość, jeśli chodzi o składy kosmetyków, ponieważ kiedy zaczynacie już tak właśnie z buta, tak jak ja na początku, zaczynacie od metody Curly Girl i musicie tak restrykcyjnie do tego podchodzić i patrzeć na te składy, czy nie zawierają tego, nie zawierają tego, to przy okazji uczycie się analizy składów i to Wam jest <laughs> naprawdę bardzo potrzebne przy dalszej świadomej pielęgnacji. Także myślę, że największym minusem metody Curly Girl jest ta restrykcyjność i to, że musimy naprawdę zwracać uwagę na wszystkie składy kosmetyków, czy nie zawierają jakiegoś wosku, silikonów, oblepiaczy i tak dalej. Zresztą też nie wszystkie kosmetyki są do końca przebadane, tak jak te nieszczęsne polikwaternia, które ja też na początku w tym pierwszym filmie właśnie powiedziałam, że polikwaternia są złe i że w ogóle są odrzucane w 100%, ale to też nie jest taka do końca prawda, ponieważ zmywalność tych polikwaterniów wszystkich nie jest jeszcze do końca zbadana. Ona jest szacowana mniej więcej, że te niektóre polikwaternia są łatwiej zmywalne wodą, a te mają większe prawdopodobieństwo do osadzania się na włosach, więc też nie mamy takiej stuprocentowej pewności, czy te polikwaternia się osadzają, czy nie, czym je dokładnie zmywać, z czym one nie zejdą, więc to też nie jest takie pewne, więc musicie uważać na wszelkie właśnie takie jakieś pojedyncze składniki, które nie są jeszcze do końca zbadane, więc tutaj naprawdę trzeba uważać po prostu na wszystko. Więc jeśli jesteście osobami, które naprawdę nie lubią się męczyć, są trochę leniwe, niecierpliwe i tak dalej, to raczej nie stawiałabym na metodę Curly Girl, ale generalnie jest to metoda, która przynosi najszybsze efekty na pewno. <laughs> Metoda Curly Girl daje świetne efekty, bardzo szybki powrót do loków, nawet przy włosach ekstremalnie zniszczonych. Pomaga bardzo wpłynąć na taką systematyczność pielęgnacji włosów, pomaga się wdrożyć w tę całą pielęgnację, właśnie czytanie tych składów, tak jak wcześniej powiedziałam, więc naprawdę bardzo ją polecam, po prostu wypróbować każdemu. Nie mówię, że zostać przy tym przez całe życie, bo ja też nie zostałam. Ale naprawdę warto spróbować przez jakieś chociaż 2-3 tygodnie albo miesiąc, nawet ponad miesiąc, być na tej metodzie Curly Girl i spróbować tego, bo oczywiście to nie jest tak, że po tygodniu czy po dwóch pierwszych myciach mamy już pierwsze idealne efekty, bo u niektórych efekty pojawią się po dwóch myciach czy po nawet pierwszym myciu, oczekiwane efekty, a u niektórych takie wymarzone efekty pojawiają się dopiero po dłuższym czasie, czyli na przykład po miesiącu, po 2 miesiącach, po pół roku czy po roku nawet. U mnie też te efekty nie były jakieś mega szybkie. Oczywiście po pierwszych myciach metodą Curly Girl, takich jeszcze nieświadomych do końca, miałam już fale. Już włosy mi się falowały i na pewno wyglądały ładniej niż zazwyczaj, ale taki skręt mocniejszy pojawił mi się dopiero jakoś właśnie po pół roku, więc trzeba trochę też poczekać. Oczywiście zależy to wszystko też od stanu Waszych włosów, tego wyjściowego, czy Wasze włosy są mocniej zniszczone, czy słabiej, czy są rozjaśniane, czy są farbowane i tak dalej, jak w ogóle je traktowaliście i czy podejdziecie do tego tak naprawdę w pełni zaangażowani, <laughs> czy raczej będziecie robić tę pielęgnację po łebkach. Oprócz generalnego polepszenia się stanu moich włosów, metoda Curly Girl pozwoliła mi rzadziej myć włosy niż było to wcześniej. Przed przystąpieniem do metody Curly Girl myłam włosy raz na 2 dni, a w trakcie metody Curly Girl mogłam już to robić raz na tydzień, ewentualnie nawet były takie ekstremalne przypadki, kiedy myłam włosy raz na 9 dni. Dla mnie to był po prostu szok, taki przeskok z mycia raz na 2 dni na raz na 9 dni. Szok, ogromny szok. Dostawałam też od Was pytania, czy mam zamiar przechodzić z powrotem na metodę Curly Girl, czy mam zamiar do niej wrócić. Nie mówię nie, nie mówię nigdy, ale raczej nie w najbliższym czasie, ponieważ na razie jest mi dobrze tak jak jest. Póki co właśnie zaczęłam zauważać, że mam to uczulenie na CB, na kokamidopropylbetainę, tę łagodną substancję myjącą, która jest w większości szamponów, więc póki co mam za zadanie, <laughs> postawiłam sobie zadanie, żeby testować szampony bez CB, żeby szukać w ogóle takich szamponów, żeby też się z Wami tym podzielić, ponieważ jestem świadoma, że wiele osób boryka się z tym uczuleniem, więc myślę, że to byłoby naprawdę bardzo przydatne. Więc póki co postawiłam sobie za cel, żeby testować różne szampony i tak dalej, więc na razie nie będę sięgać po metodę Curly Girl. Oczywiście, tak jak wcześniej powiedziałam, dalej rzadko sięgam po silikony, tylko w serum silikonowym czy jakichś takich pojedynczych maskach właśnie typu Kalos Mango. No i oczywiście nie sięgam po mocne szampony poza sytuacjami, kiedy myję włosy i skórę głowy oczyszczającym szamponem raz na 3 tygodnie, tak jak też Wam polecam to na metodzie Curly Girl. Ale czy tęsknię za tym czasem, kiedy myłam skórę głowy odżywką? Raczej nie. Oczywiście wspominam to z sentymentem, ponieważ to były moje początki pielęgnacji i też moje początki kanału opierały się na tej metodzie Curly Girl, ponieważ wszystko zawsze było Curly Girl approved albo nie. <laughs> No i też mycia moje były maską myjącą cały czas tym Kalosem Color.
Ale pewnie będę jeszcze próbować jakichś różnych masek myjących, myjadeł takich stricte przeznaczonych do tego, żeby Wam też je polecać, ponieważ jestem świadoma, że nie wszyscy tutaj są OMO, <laughs> czy tam MOO i tak dalej, tylko też jest sporo ludzi, którzy są na metodzie Curly Girl i też oczekują takich ode mnie filmów. Więc z pewnością będę testować produkty myjące i w formie masek, i w formie szamponów bez kokamidopropylbetainy. Jakiś czas temu w ogóle w internecie zrobił się wielki szum wokół tej metody Curly Girl, ponieważ autorka książki The Curly Handbook, Curly Girl Handbook, udostępniła informację, że oleje jednak nie są CG, że oleje jednak osadzają się na włosach i działają tak samo jak silikony. I wtedy zrobił się wielki szał po prostu wokół tego, wielki szum. I myślę, że to jest po prostu chwyt marketingowy, ponieważ ta właścicielka tej książki o metodzie Curly Girl jest też właścicielką salonów Diva Curl. I ona przy okazji mówienia o tym, że oleje już nie są CG, powiedziała też o tym, że szampony łagodne są CG approved. CG approved. Ponieważ wiele fal na przykład nie lubi się z myciem maską myjącą, bo je to obciąża. I dlatego zmieniła zasady metody Curly Girl. Ja rozumiem, że fale też są kręcone i w ogóle o tym też chcę nagrać oddzielny chat olejowanie, ponieważ <laughs> zauważyłam, że wiele fal czuje się dyskryminowane, czuje się dyskryminowanymi. Nieważne. W każdym razie nie uważam, że jest to powód do tego, aby zmieniać zasady metody. Jeśli komuś coś nie pasuje, to niech po prostu tego nie używa, nie stosuje i tyle. I myślę, że to jest po prostu kwestia właśnie marketingu, kwestia tego, że Lorraine Messy wypuściła takie i takie produkty i myślę, że po prostu do nich chciała dopasować nowe zasady metody Curly Girl, ale zauważyłam, że niewiele osób w to poszło, jakby jest jakaś tam pewna grupa osób, która twierdzi, że szampony łagodne są zgodne z CG, bo jest aktualizacja, bo jest też chyba druga książka, w ogóle druga część tej książki Lorraine Messy. Ale większość raczej została przy tych starych zasadach i myślę, że po prostu są świadomi tego, dlaczego Lorraine Messy tak postąpiła. Także tak to wygląda z mojej perspektywy, tak prezentuje się moja historia związana z metodą Curly Girl. Dajcie znać, czy jesteście na tej metodzie, czy próbowaliście może mycia skórę głowy maskami myjącymi czy odżywkami. Uważam, że z pewnością jest to warte wypróbowania, ponieważ jest to metoda, która pomaga naprawdę wyjść z wielkiego doła pielęgnacyjnego, z nawet najgorszego stanu naszych włosów. Ale też uważam, że jest to metoda wymagająca, wymagająca od nas samodyscypliny, chęci nauki, chęci poszerzania jakby właśnie swojej wiedzy w temacie składów kosmetyków i tak dalej. Ale przy okazji też właśnie poszerza naszą świadomość, zwiększa naszą świadomość, więc to na pewno na plus. Przy okazji tylko Wam powiem, że ta maska do miodowania włosów pachnie przepięknie.
Takim słodkim miodem i to nie jest już ten zapach, co w przypadku mydełka miodowego od babuszki Agafii, to nie jest taki zapach toalety publicznej, <laughs> tylko taki zapach naprawdę ładnego, naturalnego miodu. Tutaj właśnie patrzyłam teraz po składzie, że tutaj mamy tylko ekstrakt z miodu i jest też dodany zapach pod koniec, więc pewnie jest to trochę sztuczny zapach. No ale naprawdę pachnie przepięknie. Jestem ciekawa właśnie, jak ta maska do miodowania włosów sprawdzi mi się solo. Patrzcie, mi też włosy wypadają. To jest normalne, słuchajcie. O tym też pewnie będę chciała film nagrać, bo teraz jest wysyp postów na CGP, na grupie Curly Girls Polska o tym, że włosy Wam wypadają. W każdym razie jestem ciekawa, jak się sprawdzi solo, ponieważ tak jak wcześniej Wam powiedziałam, stosowałam ją tylko jako dodatek do maski, więc jestem ciekawa, jak nawilży mi włosy, czy efekt będzie zadowalający. Włosy mam już naolejowane. Dajcie mi znać, czy chcecie jeszcze filmy z serii jesiennej, czy chcecie właśnie taki film o przygotowaniu się na jesień, przygotowaniu włosów na jesień i tak dalej. Jakieś tam rady, wskazówki odnośnie do pielęgnacji włosów jesienią. I oczywiście dajcie mi znać też, jak Wam się podoba ta nowa seria, czyli chat olejowanie. Czy chcecie też chat maski, <laughs> czy coś takiego, chat odżywkowanie i tak dalej. Jeszcze pokombinuję z tą nazwą, zobaczę, jak to wszystko ogarnę. <laughs> Także dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o tym filmie. Jestem bardzo ciekawa <laughs> Waszych komentarzy. Ja już zmykam z tym olejem, posiedzę jakąś godzinkę, ponieważ właśnie jest tutaj miód, więc nie chcę też zbytnio przynawilżyć moich włosów. Będę pewnie emulgować kalosem mango, ponieważ jest tani, wydajny i tak dalej. Jeszcze w ogóle mam go mnóstwo, w ogóle się nie kończy. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subskrypcji, kliknięciu dzwoneczka, o kliknięciu łapek w górę. Widzimy się też na Instagramie i Facebooku Zakręcovnia, na grupie Zapuszczaj Zakręcovnią na Facebooku i na grupie Curly Girls Polska. Trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!